Wypożyczōny sztyrolatek wraco ôd kumpla, a tu młody bezkōnkursowiec, dwulatek mojego cela. I jadymy, Coco Jumbo i do przodu. Coco Jumbo i do przodu. Walczcie. Determinacja, determinacja. Tak jadōm. Siwek, niy dej sie. Siwek, niy dej sie, bo to była twoja cela. Tak, kurwa, ja wiem. Ja w ciebie wierzã. Co, co? To wiela tych celi bierzesz, jedna czy dwie? A tu zaś jakeś dwa nastympne idioty. Za łeb i ô betōn. <laughs> Te 3424 to niy je twoja cela. Idź stōnd. Młody, niy dej sie, bo to je twoja. Ba, brr, brr.